Down, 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 down. Tava aqui no baile escutando aquele som. Down, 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 down.
Witajcie, jestem Dawid dwanaście dwanaście Games. To będzie nowa seria, jeśli wam się spodoba, z, z samych quizów. Dziś ze mną jest mój kolega.
Dzień dobry.
<laughs> No, jakby są taki śmieszek, więc mogę was ośmieszać, jak lubicie kawały, ale dobra, dziś same quizy. Dzisiaj będziemy robić quizy o, wiecie o czym, o YouTubie i tak dalej, o portalach społecznościowych. No dobra. Gdzie można cię znaleźć w piątkowy wieczór? Mhm. Jak tu zamknąć? O, dobra. Ym. Hi, hi, hi.
Pierwszy.
Dobra. Który styl ci się podoba? Ja nie baba!
Ostatni.
O no. Wybierz kolor. Yy, oczywiście, że czarny, tylko nie ma. Dobra, niebieski też. Ale dobra, przepraszam, jak coś krzyczę. Ale ty jest... Jak ja? O, ona jest podobna, albo występuje w filmie, bo oglądam czasami filmy, ale nie śmiejcie się ze mnie. Yy, Sami Cat. Tak, oglądam to. I ona jest podobna do Cat. Ale dobra. Biorę jego. Tak sobie. Yy, wybierz ulubiony przedmiot szkolny. Oczywiście, że matma, oczywiście, że W F, ale najbardziej lubię W F. I plastykę lubię. Język obcy, what the fuck? Ale gdzie? Gdzie moja opinia? Hmm. Dobra, widzimy się po cięciu jak... What? Co to było? Chwilę, poczekajcie. Aha, dobra. Widzimy się po cięciu, jak znajdę jakiegoś quiza. Jesteśmy po krótkim cięciu. Właśnie tutaj wybraliśmy, e, jakim ty, typem zombie jesteś. No i będziemy dzisiaj e, robić ten test. A to co nie gadaj? Gadaj coś na odcinku, chcę cię słyszeć.
No dobra.
No, muszę coś powiedzieć. Dobra, e, co myślisz o zombie? E, mm, co ciekawe. Albo nie, uwielbiam. Ja lubię zombie. O, lubię horrory, powiem wam.
O, w jaki sposób można pokonać zombie? Niszczenie mózgu, przed... przerwanie rdzenia kręgowego, całkowite zniszczenie ciała, wybicie kołka w serce, headshot. Chyba headshot. A w sumie też by było odpowiednie egorcyzmu. Nie, chyba zniszczenie mózgu. We, weź ty wybierz. Albo dobra, teraz robimy zmianę, teraz on gra profes, a daj sobie graj. No dobra. Na zniszczenie mózgu niech ci będzie. Gdybyś był zombie, wolałbyś polować w przerwie do góry. Sam czy w grupie? W grupie. Chyba.
No.
Ja bym wybrał iPhone'a, ale nie wiem jak ty. <laughs> Nie, ale do walki. Ja bym wybrał na twoim miejscu ten miecz, bo by był nieskończony, a to na Morris. A w sumie autem bym zniszczył ich. Wybieraj co chcesz. Ty gadasz. Ja ci nie podpowiem.
Które
Byłby najniebezpieczniejszy w razie apokalipsy zombie. Zombie nie istnieją! Ja, wybieraj. Ja, ja na twoim miejscu bym wybrał żaden. A jak chcesz?
Na pewno nie Europę.
W Europie to my mieszkamy.
No.
W Polsce, jakby się nie, nie wiedzieli, to się mówimy po polsku, tak. Jak chcecie te vlogi, to piszcie. I zostawiajcie łapkę w górę i suba. Teraz zmieniłem, nie będzie od pięćdziesięciu subów kamera, tylko kamerka. Lubię mówić kamerka po polsku, a nie kamera. Ale dobra, kamerka będzie od y, tych trzydziestu subów. Więc się przygotujcie. Ja. Cześć, będzie pokaż co to jest. Która cecha zombie najbardziej cię przeraża? Weź niżej. Dla mnie siła. A nie, poczekaj. Wygląd, wygląd. Nie wygląd najbardziej ten. <laughs> Jakiego ja mam zniszczonego. Jakbyś ulubionego bohatera. Super bohater zombie. Ja bym wybrał Asha, A, Asha Williamsa. Tego weź wybierz. Radzę ci. On jest dobry. Oglądałem film o zombie. Jaka jest najlepsza kryjówka podczas apokalipsy zombie? Schować się za kratami, schować się w domu, w piwnicy czy coś takiego.
Hmm. Kościół, a nie, w kościele mogło być. Hmm. Cmentarz, mądrze. Mądrze, mądrze, centrum miasta, nie. Trzeba się zgłosić chyba do centrum miasta, że jest apokalipsa. Nie. Da, nigdzie trzeba być w drodze. Dobra, trzeba zawsze uważać. Hmm. Co jest twoją mocną stroną? Ja, ja, ja nie wiem. Nie rozumiem, e, co, o co chodzi w tym pytaniu.
Dobra, weźmy to.
Wolisz dzień czy noc? Ja oczywiście wolę dzień. <laughs> Super. Patryk w tym. O, wybierz zombie. Jezusie, ten pierwszy zombie to jest człowiek, a nie. Mnie najbardziej przeraża właśnie ten z kłami jakby. O kurde, ten jest straszny. Pokaż. No ten, no ten, mamy kurczę. Tylko pe... Jezu. Sorry, że ciamka mi tak mówi, ale mam cukierka w gębie. Ja. Czekajcie, czekajcie. Mm, mm, mm. Zostawicie łapkę w górę, dostaniecie cuksa.
Czekaj jeszcze.
Mm. Podstawowe pytanie, chciałbyś być zombie? Nie. O Jezusie, <laughs> jak się zestrzelałem. Martwe zło. Najbardziej przypomina zombie z serialu Evil Dead. Zostałeś opętany przez e, demoniczne siły Kaiden demona. E, pokonać może cię tylko aż potrafisz e, maskować i udawać normalnego człowieka. Jesteś stworzony do zabijania i posiadasz diabel diabelcze moce. A, dobra, widzimy się po cięciu w ostatnim quizie. Jesteśmy po cięciu, wybraliśmy, jakim typem dresem jesteś. No i dobra, zaczynamy. Pijesz? Hmm. Uznajmy, że tak, bo czasami piję. Tak piję. E, e, biuro, znaczy. E, lubisz mocny towar? Pewnie, gitara siema. Typowy D S. Czy typowa Karyna. Typowy D S, Jezusie. Który tekst? Gitara siema, łokieć pięta nie ma klienta? Żaden. Łokieć pięta nie ma klienta. Polerujesz torpedę czy walisz geruchę? Nic. Słuchasz Rejzo? Nie. Lubisz typowych dresów?
No, chyba jeszcze. Lubisz typowo Karyna? Tak. Seba! Skąd oni wiedzą, że ja jestem Sebą? No, żartuję. No, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Może jutro lub dziś będzie kolejny odcinek z samych quizów, jeśli wam się spodoba. Więc lajkujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i nara, pożegnaj się.
Nara.
Pa!